Hej, hej, witamy ze szlaku zakupowego. Dzisiaj takie drobne zakupki z tego względu, że no wszystko jeszcze mamy w domu, zabrakło najbardziej wody, a bez wody nie da rady żyć. No i oprócz tego, że woda, no to jeszcze chipsy dokupione. Także będą drobne, ale chciałam na wstępie mojego filmu bardzo Wam podziękować, bo jest już kilkanaście subskrypcji. Przypominam, kanał nasz wystartował 23 stycznia 2021 roku. Więc dopiero co, nawet miesiąca jeszcze, słuchajcie, nie ma. Jest już kilkanaście subskrypcji, jest sporo lajków, wszystkie są pozytywne, tam jeden jest negatywny, ale jest z Waszej strony duży odzew, tak? Widzę, że oglądacie te filmy, że Wam się podobają i ja mam po prostu energię, żeby dalej nakręcać. Tak jak widzicie, drobne to są zakupy, ale obiecałam kiedyś, że będę wszystko kręcić, czy kupujemy takie rabatowane produkty, czy normalne produkty, czy dokupujemy właśnie jakieś takie drobne w trakcie tygodnia zakupy. To będę wszystko kręcić. Także serdecznie Wam dziękuję za ten odzew, za komentarze, które są bardzo życzliwe. Podpowiadacie mi, co chcecie, żebym nakręciła, tak? Przy czym chciałam powiedzieć Wam, że no mieszkam, wiecie, prawda, to jest emigracja, mieszkamy w Bawarii. <laughs> Robię, <laughs> tak, bo moja rodzina się nie udziela, więc robię film z zakupów i takie muszę wykonać i takie muszę wykonać, tak? Muszę zrobić, musimy jeść. Więc jeszcze podajcie mi tematy, bo może nie tylko zakupy, może coś innego Was interesuje. Poddawajcie tematy. Ja oczywiście różnie jest to u mnie z czasem, natomiast następują czasami 3-tygodniowe, 2-tygodniowe urlopy, więc w tym czasie mogę jak najbardziej nagrywać filmiki, odpowiadać na Wasze pytania. Czasami w komentarzach poodpowiadam, bo są na pewno tematy również inne. Chciałam powiedzieć, że na jesieni, sierpień, no to jest jeszcze lato, wrzesień, przymierzamy się do zakupu auta. Także na pewno, jeżeli będziecie dalej, będzie istniał ten kanał, bo będziecie chcieli oglądać te filmy, to na pewno wybierzecie się razem z nami na zakup auta, na oglądanie auta. Nie będziemy kupować od pana Henia za rogiem, Tylko będziemy kupować u normalnego takiego przedstawiciela, gdzie będzie duży wybór aut, gdzie będą porządne auta, gdzie będą tylko serwisowane właśnie w autoryzowanym punkcie. Będzie to po prostu mega pewne auto, bo ja wolę zapłacić troszeczkę być może drożej za auto, ale mieć pewność. W Niemczech jest też takie prawo, że jeżeli kupię od autoryzowanego punktu, nawet jak on oficjalnie nie daje mi gwarancji, to i tak Niemcy jako państwo dają mi roczną gwarancję na ten samochód, tak? Ale to pikuś jest to, że dają roczną gwarancję. Bo na przykład jeżeli coś mi się stanie, nie daj Boże, będę miała wypadek, bo auto kupiłam niesprawne. I to każdy rzeczoznawca udowodni, kiedy ta usterka powstała, tak? Że ja kupiłam auto po 3 tygodniach wypadek, że ta usterka musiała być pół roku. Jeżeli coś takiego jest sprzedane, mam wypadek, no to po prostu taki ktoś się, jak to się mówi, nie wypłaci do końca życia. No oni na ogół mają ubezpieczenia, bo my też tu mamy mnóstwo ubezpieczeń i wypłaca to ubezpieczyciel, tak? Ale to są olbrzymie odszkodowania. Natomiast jeżeli oni będą musieli wypłacać, tak, bo byli nieuczciwi, sprzedawali złe auta, to automatycznie będą mieć podnoszone ciągle ubezpieczenie i to im się to też nie opłaci. Bo to tak jak dla kierowców, jak mamy długo ubezpieczenie i jazdę bezwypadkową, no to z każdym rokiem nabywamy zniżki. I tak samo oni, jeżeli nie korzystają z tego ubezpieczenia, to z każdym rokiem nabywają zniżki. Także mówię, jeżeli kanał będzie istniał, a będzie istniał, jeżeli będzie tak jak teraz, odzew z waszej strony, wiem, że oglądacie, ja nie nagrywam tego dla siebie, tylko nagrywam dla was, dzielę się z wami moim życiem prywatnym tutaj na emigracji w Bawarii. Jeżeli będziecie to nadal chcieli oglądać, będzie z waszej odzew strony komentarze poprzez lajkowanie, to tak jak mówię, będziemy stale nagrywać. Co tydzień będziemy dorzucać w trakcie tygodnia takie drobne filmiki. Będą również zakupy poważniejsze jak samochodu, no sprzęt taki RTV, AGD to podejrzewam, że no jakiś czas się nam nie zepsuje, także <laughs> nie będziemy chyba zbytnio szybko musieli nagrywać, no ale będzie na pewno się działo. Poza tym, tak jak mówię, dawajcie tematy oprócz zakupów, co chcielibyście również innego oglądać, usłyszeć.
Z mojego własnego doświadczenia, bo od razu Wam powiem, ja nie pracuję w urzędach, ja nie znam dokładnie tego prawa, ja mam ubezpieczenie prawne wykupione, w razie jakichś konfliktów prawnik wszystko będzie za mnie załatwiał, bo ja nie znam się na prawie, ponieważ porady prawne prawnicy kosztują bardzo dużo, więc ja wolę sobie co miesiąc opłacać ubezpieczenie prawne, takie pełne, na wszystkie opcje mam wykupione. Ono nie kosztuje mnie dużo, 20 chyba 1 euro płacę, czy 24 co miesiąc, jakoś tak, nie wiem, nie chcę to Was okłamywać. Także to nie są duże pieniądze, a ja nie wydaję żadnych pieniędzy na prawnika, na opłaty sądowe, na nic kompletnie nie wydaję. I zgubiłam <laughs> wątek. Ale w każdym bądź razie... Aha, że nie pracuję właśnie w urzędach, że nie znam prawa, ale znam tutejsze życie, tak? Czyli właśnie żyję tu. Kupiliśmy dom, <laughs> więc wiem, jakie były formalności. Uczyłam się tych formalności w trakcie kupowania domu. Kupujemy auta, kupujemy różne sprzęty. Wszystkiego się dowiaduję, tak jak tą ciekawostkę, co Wam powiedziałam o zakupie auta, które nawet jest używane, jeżeli zakupuję. Popularnie w Polsce to się mówi komis samochodowy, tutaj jest to Autohaus, Autohof. To automatycznie państwo niemieckie narzuca rok gwarancji, że oni mają. I na przykład są auta, których nie jest pewny sprzedawca, to on nie sprzeda osobom tutaj mieszkających, tylko jest to od razu mówiono, że jest to auto za granicę sprzedawane, czyli no umówmy się, Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, bo on nie jest go pewny w 100% i on nie chce, żeby ta gwarancja obejmowała to auto. A ona oczywiście obejmuje to, natomiast umówmy się, ktoś z Polski nie będzie 1000 kilometrów jechał z gwarancją, ewentualnie ktoś z Węgier, a często to są też pośrednicy, którzy kupują te auta i pośrednik w Polsce sprzeda, tak, panu Kaziowi. Pan Kazio nie wsiądzie, nie odszuka, gdzie było kupione to auto z Niemiec i nie przyjedzie tutaj z reklamacją. Także są auta, które są niepewne i one są od razu określone, że one są na eksport. No ale dobrze, to tyle tego. Podziękowań dla Was, długie te podziękowania z mojej strony. Przechodzimy do zakupów. Zrobiłam tak, już w tej chwili nie wyjmuję z pudła, są poustawiane wszystkie produkty na szafce i jeszcze są poukładane według cennika, dlatego to może taki chaos, jakbym chciała sama układać, to bym inaczej. Natomiast często Was przetrzymywałam kilkanaście sekund, kilkadziesiąt, przerwa, bo ja musiałam tej pozycji odszukać na rachunku, żeby Wam podać cenę. W tym momencie to zrobiłam zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że wygodniej dla Was, pewniej, lepiej i tak jest ok.
Czyli tak, pierwszy mamy orange. To jest taka ta no jakby lemoniada, nie lemoniada, coś takiego. Po 1,5 litra, tego jest 6 butelek. Takie zgrzewki to są sprzedawane i to jest pozycja pierwsza, 2,70 za te 6 butelek. I następnie mamy euro 50 kaucja doliczona. Kaucja będzie zwrotna. Kaucja jest również doliczona takiej samej wysokości od wody. To jest woda średnio zgazowana. Znowu nie mamy ostrości. Kurczę, będę musiała chyba telefon jakiś wymienić, bo to po prostu... No nagrywam zwykłym telefonem, być może to jest błąd, ale nie chciałam na razie inwestować w ten kanał, tylko po prostu dostępnymi rzeczami, jakie mam w domu, to ja to nagrywam. Więc tak. Mamy również 6 butelek po 1,5 litra wody mineralnej średnio zgazowanej i za tą wodę wydaliśmy, będziemy mieć ostrość, poprosimy ostrość, tak jest, euro 14 centów kosztuje 6 butelek wody. I znowu, zobaczcie jaka paranoja, euro 50 jest kaucja, czyli kaucja wynosi więcej niż woda, <laughs> która się w butelce znajduje. Napoje wody, takiego typu napoje kupujemy w sklepie Edeka, ponieważ bardzo nam smakuje woda z tego źródła. Według nas oczywiście, ja cały czas Wam mówię, że to jest tylko nasze zdanie. Według nas jest to najlepsze dostępne źródło i dlatego z tego sklepu kupujemy napoje. Kupiliśmy raz tam z Lidla, kupiliśmy raz z Rewe, no i nie odpowiadał nam smak. Natomiast Wy macie na pewno możliwość robienia zakupów z Polski do Niemiec, kto mieszka przy granicy. Być może mieszkacie w innych rejonach Niemiec i na przykład w waszym Netto czy w waszym Rewe są przepyszne napoje, bo są z innego źródła. W naszym akurat tutaj rejonowym najbardziej nam smakuje z Edeki, ze źródło wody, z którego czerpie Edeka. No to tyle kwestią omówienia napojów. I dalej mamy chipsy. To są takie bekonowe chipsy. 3 torby kupione po 125 gramów każda. Zwykłe, normalne bekonowe chipsy. Żadna tam jakaś firma, fiubździu, tylko jakieś tam, nie wiem, czy to jest no name, czy to jest <laughs> jakaś tam firma, nie znam się na tym, ale są kupione i one kosztowały 3 razy 99 centów chyba. Tak, 3 razy 99 centów. O, to są te bekon. Następnie jest jedna paczka takich obrączek Cebulowych, <laughs> tak? A wrączki to się nazywa cebulowe. One tak wyglądają. Tam są zresztą takie te zielone kawałki drobne, to jest szczypiorek zielony. Są naprawdę smaczne. I to jest bodajże też 99 centów będzie. Tak jest, 99 centów. O, poprosimy ostrość. Ojej. No nie złapie mi ostrości. Ludzie kochani, co to za telefon? Trzeba do śmieci go wyrzucić. Nie łapie ostrości. O, mamy. Dobra. Jest, czyli 99 centów kosztuje. Ostatniej pozycji nie bierzcie pod uwagę, bo to są gilzy do papierosów zwykłe, dlatego nawet tu wykreśliłam i nie ma ich tutaj. Przedostatnia pozycja to są takie paprykowe i jakie tu są? Chyba taki kwaśny krem i cebulka, coś takiego. Takie chipsy, kwaśny taki kremowy twarożek, o, i cebulka do tego. I to jest taki sztapel. Pringle w Polsce kiedyś chyba były takie, nie pamiętam, Pringle jakoś tak to się nazywało. Tutaj mamy właśnie z marka własna z Edeki obydwa sztapelki. Aha. I one kosztują chyba po euro 9 centów. 1 euro 9 centów. Nie, euro 19. Widzicie? Potrzebny jest rachunek, bo już bym powiedziała, że euro 9, a okazuje się, że euro 19 to kosztuje. Także jeszcze raz dziękuję naprawdę za Waszą współpracę, bo filmy tworzę właśnie dla Was. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się zdrowo, bądźcie zdrowi. Do następnego razu. Pa, pa.